Przestań czekać, bo wiesz co? Nikt ci nie odda twoich lat na czekanie. Stanie w miejscu, bezruch, na ciągłe myślenie o przeszłości, o tym, co się wydarzyło, o tym, co się nie wydarzyło, o tym, jak mogłoby być, a jak nie było, o ciągłym rozpamiętywaniu tego, że coś straciłaś, że czegoś nie dostałaś, że twoja przeszłość była taka, jaka była. Nikt ci nie odda twoich lat, nigdy nie będziesz już młodsza. To, co masz tu, to, co masz teraz, to, co masz dzisiaj, to jest wszystko, co masz. Wracanie ciągłe do przeszłości, rozpamiętywanie, ciągłe takie niezgadzanie się na to, jak ta przeszłość się wydarzyła, to nas trzyma w miejscu. To sprawia, że marnujemy swoje życie, to sprawia, że marnujemy swój czas, to znaczy to sprawia, że marnujemy to, co mamy tu i teraz. Więc przestań czekać, że wydarzy się cud, który nagle zmieni wszystko w twojej głowie, w twoim życiu, w twoim zarabianiu, w twoim odchudzaniu, w twojej relacji z jedzeniem, w twojej relacji na przykład